John Deere, pochwal się, jak teraz tutaj przy projekcji Krisa Rolnika, jak teraz tutaj dudnisz z komina. Chrisu sobie dla testu gruberuje część pola, a robię to tak mniej więcej sprytnie, bo tu idzie ścieżka. Tutaj mniej więcej jak jadę kołem, a żona bierze trochę szerzej, to tak staram się mniej więcej na oko. Pokaż tutaj, otwórz szybkę, bo ja trochę... Wiecie, że przed chwilą, no tak z 2 godziny temu śniegiem tak chwilę popruszyło, takim śniegiem z deszczem. No i to jest mój rozstaw kukurydziany. Na razie dwie łapy jak najbardziej dla John Deere'a na dotarcie to są piękna sprawa. Bo ma tu taki zapas mocy, że ho, ho, ho. Najlepsze jest to, że Chrisu jedzie sobie bez napędu. Nic tu się nie świeci. Nawet nie potrzebuje. Zobaczcie, nawet kołami nie przebiera. To jest kurde ciężarowiec jeden. No i bez problemu nawet na B4, no to żadnego tutaj oporu nie ma na silniku. Czy 1500, 1300. Nawet jak dodaję tutaj gazu, to on zaraz tutaj wystartowuje. Także on tu żadnego oporu jakiegoś wielkiego nie ma z tego tytułu. Tu jest takie pole, można powiedzieć, bez kamieni, także tutaj na B4 jeździłem sobie tam 1500 obrotów. No i zaraz jeszcze jedno kółeczko i zostawiam. I tu się zastanawiam, czy by tutaj właśnie tego pola, bo to jest takie i tędy woda płynie, tu, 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 tu. Czy tego nie zrobić numeru i go nie przepierniczyć całego. No i niech się ta woda łapie i niech sobie wsiąka po tym polu. Nie wiem, co by tu jeszcze zastosować, czy jakiś wał potrzeba, czy nie potrzeba. I tak mniej więcej patrzę na talerzówkę i jadę sobie tutaj przez te i tak pi razy drzwi ten rozstaw kukurydziany staram się tutaj zatrzymać, no jak się pomylę 5 cm tą, 5 cm tą, to się nic wielkiego nie powinno stać. No zaraz się tu zatrzymam. Dobra, z B2 to on sobie ruszy jak diabeł. Się tu Chrisu przygotował, klucze leżą, bo to już są zmiany. Cały czas, jeśli chodzi o głębokość tych kółek. Nie chcę na razie ryć głębiej, bo to jest, o, tu są kółka założone. Tu jest obspawane, na razie póki co się trzyma. Co pękło, to zobaczyłem. No, ale zobaczcie. No i on sobie ten pręt sobie wchodzi na takie 35-40 centymetrów. To zależy. To zależy. A na przykład tutaj, no, tu gdzie idzie dłuto, Wcześniej tam, gdzie tu jest uwrocie, to jest mocno zbite, ale wychodziłem tam mierzyć, to prawie, że mi się cały schowało gdzieś dotąd, jest tutaj tyle co ziemi. To takie 45-50 z pulchnią. No to jest uwrocie, to wiadomo, że to jest bardziej zbite. Mógłbym dać trochę głębiej. No, tyle wszedł. No to takie 35 cm na moje oko. No i nie jest źle. Nie jest źle, co się tutaj stało. Tu taka mata słomiana. No. Tu już wszedł tyle. Około 40. No i dobra, no tu mi się trochę ten kukurydziany rozstaw posypał na uwrociu, ale tu mniej więcej pręt będzie miał te 70 cm. No ale jak korzeń trafi tutaj z kukurydzy, korzeń trafi tutaj, no to tutaj też jest przepulchnione, tak? To on sobie skręci w tamtą stronę, żeby sobie iść do tego, do przepulchnionej ziemi. No, takie to koromysło Krisa Rolnika, ale najważniejsze, że działa. Trochę jeszcze tych takich konstrukcyjnych, mówię, dobra, rama tu jest lepsza niż tamta. To są takie, o, przyjechał Roman, jeszcze takie sporniki tu dospawałem, tego nie było. Trochę gięło to na boki, takiego pręta wstawiłem. To wiecie, wszystko jest takie, o, no, w fazie testów, tak? Finalnie te łapy będą wykonane prawdopodobnie z takiego materiału, przynajmniej mi się wydaje, albo ten to też trochę za miękki, ale taka 15 byłaby chyba odpowiednia. Choć zobaczcie, no tutaj jest rumuństwo, ale tu już jak już pospawałem tu, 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 to przestało się to po prostu kręcić, tak samo są trójkąty wstawione. To jest projekt. Projekt, no i teraz trzeba zobaczyć właśnie, co się urwie, co się pęknie. No i zobaczcie, takie gówniane ceowniki, ale jakoś to mniej więcej tutaj śruba trzyma, tu już są trójkąty i już to jakoś lepiej, tu spokojnie można sobie jeździć, żyć i nic się nie dzieje. No ale jest to tutaj zbite jak nic uwrocie, dlatego bardzo mi zależało, żeby się nie mocno i zobaczcie, no i potem jadę sobie tutaj na środek i już wiem, że to mniej więcej mi wychodzi po środku. No i co, no godziny lecą, John Deere się dociera. No i taka to robota, no. Można byłoby te kółka trochę podnieść, no to znowu tam, gdzie jest, o, widzicie, no, nawet nie są te, nie podpierają się, no po prostu jest tutaj twardo. No i dobre te 35-40 cm, to i tak jest poniżej pługa, poniżej wszystkiego.
No na pewno jest ta warstwa, tu troszkę będzie rozerwana. No i tak sumarycznie, sumarycznie on... Bo tutaj ta rama i tak jest tutaj krótka, stwierdziłem, że jak ona jest taka mocna, fajna, to by się trzeba było tutaj dorobić jeszcze jedną rząd i wtedy te łapy byłyby chyba tutaj, tak jak są, a jak nie, te łapy by trafiły tutaj, tutaj by trafiły, to mniej więcej też by to był rozstaw kukurydziany, bo one są, wiecie, w tą stronę się nabyryły mniej więcej tu i tu. No i czyli można powiedzieć, no szkoda, że nie będzie brało śladów ciągnika, no ale potem do ścieżek, to najprawdopodobniej i te tutaj jak byłyby tutaj, to bym te przesuwał do ścieżek. No i takie będzie prawie że podwójnie, bo on trochę bierze te koło, to nie jest tak, że o, widzicie? On tu trochę rozluźnia mi te miejsce z koła. Tu jest dopiero twardo. Także tutaj jakby była łapa na środku koła, no to jest jeszcze wszystko do przemyślenia. Pozdrawiam. John Deere, pokaż tu wszystkim, jak ty palisz. Tylko mi nie zawiedź. John Deere jedzie dalej z głęboszem. Dalej dwie łapy. Ale może coś jeszcze się wymyśli. No nie wiem, czy to będzie na tyle czasu, żeby coś wymyślić. Ale to zobaczymy. Odpalamy. Słyszeliście, jak pięknie pali? I turbinka gwizda. Pozdrawiam.